Witajcie farmerzy. Żniwa za nami, rozpoczęły się prace pożniwne, uprawa ściernisk. Co dzisiaj mamy dla Was? Przed Wami nowa brona talerzowa firmy Agromasz o nazwie Trol. Agromasz w swojej ofercie ma różne brony talerzowe, które oferuje już od lat. Tutaj jednak mamy zupełnie nową konstrukcję, mimo że jest to kompaktowa brona talerzowa, tak jak pozostałe typu BT oferowane przez Agromasz, to jednak jest tu kilka istotnych różnic. Brona talerzowa Trol to przede wszystkim ciężka konstrukcja, masywna rama, siłownik hydrauliczny do regulacji głębokości pracy. Oczywiście praca opiera się, głębokość pracy regulujemy na wale. I do tego jeszcze jest troszeczkę inne ustawienie talerzy roboczych. Są one przesunięte wobec siebie na ramię o kilka centymetrów. Dzięki temu te boki maszyny, skrajne talerze na jednym i na drugim rzędzie nie wystają tak na boki. Talerze są ustawione niemalże jeden za drugim w linii jazdy. Testowana przez nas brona talerzowa ma szerokość 3 metrów. Zagregowaliśmy ją z ciągnikiem New Holland sześciocylindrowym o mocy 125 koni. Wydaje się, że taki ciągnik, ta moc nie powinny stanowić problemu dla 3-metrowej konstrukcji. Natomiast trzeba przyznać, że jest to połączenie optymalne, wręcz w niektórych warunkach pracy może troszeczkę brakować tej mocy. Dlaczego? To, co wspomniałem przede wszystkim na początku, duża masa maszyny, sama brona talerzowa 3-metrowa Trol waży około 1500 kg. Do tego mamy tutaj zagregowany wał daszkowy o masie 400 kg. To wszystko daje masę 1900 kg. Dla tego ciągnika nie jest może dużym wyzwaniem, ale jednak trzeba o tym pamiętać. No, tak jak producent deklaruje, że z maszyną może współpracować ciągnik o mocy od 90 koni. Być może i tak, ale z lekkim jakimś wałem i z dobrze dociążonym przodem. Tu w tym przypadku nie mamy z tym problemu. Aby zachować przepisową 3-metrową szerokość transportową i tym samym bezpieczeństwo jazdy, producent umożliwił składanie bocznych elementów. Sprawdźmy, jak się rozkładają.
O, to jest tak. Co warto podkreślić? Fajnie, że konstruktorzy pomyśleli przy takich elementach, gdzie na przykład jeszcze z drugiej strony mamy dodatkowo z tym ekranem bocznym jeszcze talerz, że pomyślał o wspomaganiu takiego składania. Jest uchwyt, jest sprężyna, która pozwala praktycznie bez wysiłku to fajnie złożyć. Dobry patent, dobry pomysł konstruktorów z Agromaszu. Głębokość możemy sobie fajnie ustawiać w trakcie pracy, co właśnie daje nam siłownik hydrauliczny, czyli jeśli na przykład potrzebujemy w danym fragmencie pola głębszego, większego zagłębienia narzędzia, bo jest na przykład bardziej twardo, sucho, to robimy to po prostu dźwigienką, podciągamy, od razu czuć, jak ciągnik zwolnił. Teraz zagłębiliśmy talerzówkę maksymalnie. To pracuje na głębokości, jak producent podaje, około 15 cm. Mi się wydaje, że nawet jest tutaj głębiej. Jest za głęboko do zrywania ścierniska, nie potrzebujemy tak. Widać, jak już się spłyca. I przy takiej pracy, przy takiej głębokości, jaka odpowiada nam na ściernisko, czyli płyciutko w granicach 5, 5, 10, maksymalnie 10 cm. Z tym ciągnikiem nie ma problemu, poruszamy się w tej chwili 10-11 km na godzinę. Z tą prędkością traktor sobie spokojnie pracuje. Co można zauważyć, to bardzo fajnie odkładająca się ziemia z talerzy, również na skrajach. Pomiędzy przejazdami, mimo że wykonujemy je jeden przy drugim, nie tworzą się żadne kopce. To duża zasługa właśnie ekranów bocznych z zawieszeniem trapezowym oraz właśnie tych skrajnych, mniejszych talerzy, które nie wyrzucają takiej ilości gleby jak te wszystkie pozostałe talerze robocze. Trudno powiedzieć, jak maszyna będzie się sprawowała po przepracowaniu na przykład kilku sezonów. My przepracowaliśmy kilkanaście hektarów, obrobiliśmy trochę rżysk.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z efektów pracy. Pole jest dobrze wyrównane, cała powierzchnia ładnie podcięta. Przy większej głębokości, przy ustawieniu większej głębokości roboczej pole wygląda praktycznie jak po podorywce. To, co zwraca uwagę w nowej bronie talerzowej Trol, to jej stabilność pracy. Duża masa, ciężki wał daszkowy, którym można sobie fajnie wyregulować głębokość. Trochę na początku nasze obawy budziła właśnie ta regulacja głębokości na siłowniku, a konkretnie to, że nie ma tutaj na przykład klipsów, którymi można by zabezpieczyć sobie odpowiednią głębokość pracy. Sam siłownik podczas pracy nie miał tutaj tendencji do wsuwania się, wysuwania. To naprawdę wbrew naszym obawom pracowało bardzo fajnie. Natomiast być może, że taka regulacja klipsowa przydałaby się, żeby sobie precyzyjnie ustawić głębokość pracy, przejeżdżając na dane pole, żeby po prostu tej głębokości nie szukać. To, co jeszcze zwraca uwagę, to bardzo dobre dopracowanie detali. Lakier, super, super, super powłoka, nigdzie nie widać żadnych odprysków, nie widać nigdzie jakichś zacieków. Fajne dopracowanie detali w postaci wkładania tych elementów bocznych do transportu ze wspomaganiem na sprężynach. Producent pokazał tutaj swoją klasę. Dobrze są na przykład zabezpieczone przewody elektryczne, które dalej do wału idą w środku profilu, nie są wystawione na zewnątrz, nad wałem, gdzie mogłoby to przeszkadzać i gdzieś w pewnych sytuacjach mogłoby zawadzać. Przykładem fajnym dopracowania detali są choćby takie uchwyty do przewodów hydraulicznych. Dzięki nim można sobie wygodnie chwycić, łatwo jest wpiąć, wypiąć przewody. To wszystko sprawia, że brona talerzowa naprawdę robi dobre wrażenie. Cena tej brony talerzowej, 3-metrowej Trol, w tej konfiguracji, którą testowaliśmy, to 25,5 tysiąca netto. To dosyć sporo. Trzeba jednak pamiętać, że dużą część tej ceny stanowi wał daszkowy. Ciężki, ale dający dużą stabilność podczas pracy. Jestem pewien, że zaletę wału takiego ciężkiego daszkowego docenią ci, którzy też będą na przykład chcieli przygotować pole uprawione pod siew. Można wtedy delikatnie podnieść talerze, żeby tylko Bardzo płytko uprawiały glebę. Wał wtedy bardzo fajnie dociśnie glebę i uprawi ją podsiewnik. Podsumowując, brona talerzowa Trol jest bardzo fajnie dopracowana, robi dobrą robotę. Trzeba jednak pamiętać też, mimo że na przykład tutaj mamy tą wersję 3-metrową, że jednak potrzebuje ona solidnego, dosyć dobrze dociążonego ciągnika. To kawał maszyny z ciężkim wałem, która świetnie się sprawdza, ale jednak potrzebuje tego udźwigu i masy ciągnika, który z nią jest zagregowany. Filmy z naszych testów znajdziecie też na naszych social mediach. Oglądajcie nas, jeśli Wam się podobają nasze filmy, lajkujcie, dawajcie łapki w górę, udostępniajcie, a wkrótce kolejne testy maszyn w teście farmera.